Policjanci wkroczyli do Domu Kultury Pomnik Czynu Bojowego Kleeberczyków. dwudziestego lutego funkcjonariusze z Łukowa i z Lublina zabezpieczyli kilkadziesiąt sztuk broni. To zabytki, które przez lata były gromadzone w Woli Gułowskiej.
Dzisiaj policjanci w Domu Kultury Pomnik Czynu Bojowego Kleeberczyków w Woli Gułowskiej w związku z poczynionymi przez nas ustaleniami zabezpieczali jednostki broni. broni. Wstępnie ustaliliśmy, że broń, która przechowywana jest w tym muzeum, przechowywana jest z naruszeniem przepisów ustawy o broni i amunicji.
Ustawa przewiduje, że pozwolenie na broń nie jest wymagane w przypadku zbiorów muzealnych. Kłopot w tym, że w świetle przepisów Dom Kultury w Woli Gułowskiej nie jest placówką muzealną. Żeby nią był, musi zostać podjęta uchwała Rady Gminy, a Dom Kleeberczyków musi zostać wpisany do rejestru muzeów prowadzonego przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Po drugie, placówka musi legitymować się oświadczeniem o tym, że broń jest pozbawiona cech bojowych.
I z tej broni naprawdę nikogo nie można by było uszkodzić. To raczej jest broń wykopana, nikogo na pewno nie można by było zabić, zastrzelić, często czy w zupełności pozbawiona cech broni palnej, które takiej użytkowej. Także ten argument odpada. Natomiast chyba jednak pozostaje się zgodzić, że gdzieś ta dokumentacja nie została zgodnie z procedurą przeprowadzona.
Karol Ponikowski, który Domem Kultury w Woli Gułowskiej kieruje od pierwszego września dwa tysiące czternastego roku, bije się w piersi. Mówi, że rzeczywiście nie ma wymaganych dokumentów. Z drugiej jednak strony wytyka absurd całej sytuacji. Argumentuje, że broń znajdowała się w Domu Kultury od momentu jego założenia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku.
Okazuje się, że przez te dwadzieścia pięć, a nawet może okres dłuższy, może nawet czterdzieści lat, nikt nie zainteresował się tym, że, że ta broń widocznie znajduje się tutaj w sposób nielegalny.
Wójt Sławomir Skwarek twierdzi, że obecne kłopoty to efekt wielu lat zaniedbań. Sam nie chce brać na siebie pełnej odpowiedzialności.
No myślę, że tu sporo osób by musiało stanąć za moimi plecami, czyli wszyscy dyrektorzy tej placówki od roku osiemdziesiątego dziewiątego, że wymienię bardzo znane i zacne nazwiska pana dyrektora pierwszego Zbyszka Biaduna, pana dyrektora Artura Sępocha, ale tu również pani Renaty Pawlikowskiej, która przez ostatnich kilka lat pełniła tę funkcję. Najmniej pewnie winien jest obecny pan dyrektor, pan Karol Ponikowski.
Adam Hulak, emerytowany oficer Wojska Polskiego, który pochodzi z Woli Gułowskiej, jest zniesmaczony całą sytuacją. Nie podobają mu się działania organów ścigania.
Sądzę, że pan prokurator, jeżeli tu przysłał ludzi, to powinien najpierw sam przyjechać, bo wątpię, czy dużo wie na temat Woli Gułowskiej, bo jakby wiedział, to by mógł najpierw o tym poinformować, że taka sytuacja istnieje.
Zabrakło wyobraźni tym, którzy decydowali, żeby ci policjanci przyjechali. Nie tym policjantom, tylko tym decydentom.
Dyrektor Ponikowski jest zdziwiony całym zamieszaniem. Zwłaszcza że w październiku część broni przekazała jego placówce właśnie policja. Szybko trzeba było jednak oddać te eksponaty.
Ciekawą historią jest również to, że część broni, na przykład decyzją z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, otrzymaliśmy od policji. Od policji otrzymaliśmy również broń decyzją sądu w październiku tego roku. Otrzymaliśmy ją. Następnie po krótkim czasie dostaliśmy informację, że ta broń nie jest pozbawiona cech bojowych i w związku z tym nie możemy jej eksponować.
Wiedzieliśmy o tym, że są te eksponaty, ale tak jak mówię, te wszystkie eksponaty, które my przekazywaliśmy, zostały przekazane zgodnie z postanowieniami prokuratury bądź sądu. Natomiast po wykonaniu tych czynności policjanci stwierdzili, że ta broń może być przechowywana z naruszeniem przepisów tej ustawy. Dlatego te dzisiejsze czynności.
Muszę osobiście powiedzieć, że jako dyrektor tej placówki, ale również mieszkaniec gminy Adamów i jako historyk, no czuję się troszeczkę ograbiony w majestacie prawa.
Póki co dyrektor Karol Ponikowski będzie musiał się obyć bez cennych eksponatów. Kiedy broń wróci na swoje miejsce? Nie wiadomo. Wszystko wyjaśni się w toku policyjnego postępowania.